Dobiega końca realizacja Strategii Rozwoju Rynku Kapitałowego, kluczowego dokumentu określającego kierunki i sposoby działań uczestników rynku. Warto w tym miejscu podkreślić, że wiele inicjatyw wpisanych do nowej strategii Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie wpisuje się w założenia dokumentu rządowego realizowanego od 2019 roku.
Przede wszystkim mamy tutaj do czynienia z bardzo ambitnymi planami dotyczącymi zwiększenia różnorodności liczby notowanych na giełdzie instrumentów, nie tylko już prostych akcji czy instrumentów dłużnych, ale takich instrumentów jak ETF-y, nowe instrumenty pochodne, instrumenty towarowe notowane na towarowej giełdzie energii. Także tutaj naprawdę inwestorzy będą mieli ogromną, ogromną różnorodność i nowy wybór. Ważnym elementem strategii jest system transakcyjny, nad którym pracuje giełda, który no, liczymy, że tutaj umożliwi jeszcze lepsze zarządzanie płynnością i tym, co dzieje się na platformach zarządzanych przez GPW, tak aby umożliwić bardziej efektywne, tak aby jeszcze zwiększyć ich efektywność.
Przedstawicielka resortu finansów zwraca także uwagę na inicjatywy GPW wpisujące się w mapę drogową zrównoważonych finansów w Polsce.
Ważnym i tutaj bardzo takim prorozwojowym jej elementem będzie chociażby tak zwany ESG Data Hub, który ma ambicje, aby nie tylko z punktu widzenia polskich podmiotów, ale i podmiotów w całym naszym regionie stać się takim miejscem, gdzie trafiać będą najważniejsze dane dotyczące tego, w jaki sposób spółki publiczne, ale także być może w przyszłości te niepubliczne zarządzają ryzykami klimatycznymi, te, które stwarza dla nich kwestia zmian klimatycznych, ale też to, w jaki sposób działają one na rzecz ochrony środowiska w dzisiejszym świecie. No, tym bardziej muszę tutaj przyznać, że Giełda Papierów Wartościowych, chociaż sama jest spółką publiczną, to pełni niesamowicie ważną rolę na rynku kapitałowym w Polsce. I wydaje mi się, że ta strategia, ta nowa strategia GPW bardzo dobrze wpisuje się w realizację tej szczególnej roli.
Nowa strategia Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie jest odzwierciedleniem i potwierdzeniem ważnej pozycji, jaką posiada GPW na polskim i regionalnym rynku kapitałowym. Warszawski parkiet jest pierwszym rozwiniętym rynkiem kapitałowym w Europie Środkowo-Wschodniej z ponad 50% udziałem w obrotach. Na GPW realizowanych jest także około 90% obrotu akcjami polskich spółek.